Siemka, tutaj mister Smile i...
Surglend.
I Simon Miner.
Miner, no. <laughs> Nie zna swojego niku. Dobra, to jest... Który to będzie odcinek? Trzeci z kwadratowego życia. Tak, Simon Miner to jest najnow, najnowszy nabytek naszego serwera. <laughs> No.
T. Nasz zakładnik.
Nasz zakładnik. Tu, w, tu jest nasz dom, mój dom i Simona, Simona, a Surgel jeszcze się nie rozbudował. A tam jest jakaś kupa z kamienia, które właśnie idziemy rozwalić.
Do, do boju!
Od tak, od tak zwanego Tukkiego. I właśnie, kto ma T N T?
Nie ja. Idziemy jak Rzymianie.
Ja nie mam.
Uhu.
Ja nie mam.
No, spoko.
Na Spartę jak Rzymianie.
Lubię rozwalać rzeczy.
Mm, spoko. I poczekajcie na mnie, zaraz będziemy do boju.
Ciekawe, czy miał węgiel. Idę sprawdzić, czy ma węgiel.
I na mnie.
Nie, nie ma, bo my mu ostatnio ukradli.
A, psuję.
To macie te T N T.
Wybijamy szyby.
Czekajcie.
Dobra, ja robię kilofa.
Właśnie, zobaczymy, zobaczcie, czy co, tu coś jest jeszcze.
E, e, po, polscy kibole.
Wow! Dużo, jeszcze było fajnie dużo tego piasku.
Co?
Znaczy przetopionego na szkło.
No mi...
Co?
Czuję się jak polski kibol.
Tak, tutaj jeszcze mamy u, cztery diamenty. Nice. Wiecie co, te bardziej wartościowe rzeczy to sobie wezmę.
Od kogo?
Ej, to daj też tro- daj też trochę.
Ze skrzyni. No dam wam wszystkim, ale nie dam Łukaszowi. Kobel, po co mi kobel? Ja wolę redstone. I karoty, i pistony, i... Mm, czekajcie, i wiaderka. Wiaderka też są good.
A właśnie, zaszło parę zmian na serwerze.
Nic nie zostanie z jego domu.
No, ja tu...
E, na przykład... E,
I tak i tak to była jedna kupa cobblestone'a.
na przykład...
No.
Z dodatkiem szkła.
E, cicho, ja teraz mówię. E,
Właśnie teraz Surglend przemawia.
<laughs> tak, na przykład...
Rzeknij się niewolniku.
E, Mary Smile zbudował wielki face Kapitana Ameryki.
Sam się zamknij.
Rozwalamy mu domek.
Szczerze mówiąc, żal mi, żal mi czasu na nagraniu chyba.
Ej, daj kilofa. Jak masz.
<laughs> I tak nie mamy dzisiaj co robić.
Ja na przykład mam, mam co robić, muszę zbudować domek.
Rozwalamy mu domek. No ale ja i tak kręcę, więc...
E, dobra, to wy się tutaj bawcie, a ja idę pomyśleć głęboko,
Wejdzie na serwer, dostanie bana i nic nie, nie zostanie.
z czego zrobię mój dom.
No, weźmiemy jeszcze mu i itemy i będzie.
A na końcu damy mu bana.
No on już ma bana chyba.
<laughs> Nie, jeszcze nie ma.
Hmm.
Nie, bo chcę widzieć jego minę, jak zobaczy jego rozwalony domek.
Aha.
Ej, właśnie, mamy lawę!
Ej, no właśnie, albo wodę, zalejemy to.
Zróbmy pułapkę na niego.
Nie jest lawa.
Eee, czy my mamy...
Jest lawa! Kurde!
Jak mam do ciebie powiedzieć? mister Slime, nie?
Ma smile, nie slime.
S smile.
Slime to jest taki mub. mub.
Smile.
Slime.
Kaj ty jesteś w ogóle?
O, doniczki.
Slime'em. No, zrobiłem parę.
Smile, nie? mister Smile.
No, smile.
Ej, no to mam pytanie.
O, moje ryby.
Masz patyki?
Czekaj.
Marchewka.
Ja idę do naszego...
Ej, bugłem się w klocku. Okej. Więc zaczynamy.
Ej, stój, bo mnie zalejesz.
Ech.
Ja, ja patrzę.
Kurde.
Woda poleciała. A teraz lawa, bam, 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 bam.
Jej. Uhuhuhu.
Bam, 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 bam.
Tak. Um, kurde, z czego ja sobie mam zrobić domek?
Kocham niszczyć.
Ej, z czego ja sobie mam zrobić domek?
No, z czego chcesz?
Ale nie wiem, bo w skrzyni nic nie ma.
Ej, daj też coś. Ja mu to zaleję resztę.
Kurde, z drewna, z drewna sobie zrobię.
Czekaj.
A, siekierą.
Ej, trzeba by było zrobić jakiś ten, żeby nie był, żeby nie ten, żeby lawa nie wyciekała.
A na, a na ile to ona tam wycieknie?
Ej, to szybko.
Spoko luz.
Tu będzie?
Mm.
Ej.
Okej. Ale z tej jest jeszcze z trochę.
Kurde, deszcz pada. Nie. Nienawidzę deszczu.
What the hell?
Napiszcie w komentarzach, kto lubi deszcz. Chyba ani jeden komentarz nie będzie.
Ja nie.
Napisać I like deszcz w Minecrafcie.
Tak wygląda jego super domek, który potem jeszcze jak będziemy mieli T N T się wysadzi.
Kurde. Eee, kurde. Eee, o kurde.
O, chyba że nazwiemy go to krótki, krótki odcinek, jak rozwalamy dom Tukiego.
E,
Nie.
no. Krótki odcinek zapowiadający...
Aha, i nowy ten snapshot, jak widzicie, gramy na snapshocie, bo mamy marchewki i tam też.
Ej, koło, koło portalu jest creeper.
Ej, czekaj, przeteleportuję go.
Kogo?
Patrz, Creeper się tepie do Netheru. Tepnął się do Netheru. Ej, Pigman się tu tepnął! What the hell? Patrz, ej, Pigman się tepnął do, do tego, do normalnego świata.
Czekaj, ja to idę, ja to idę ogarnąć.
Zabiłem go już, to nie miało sensu.
Eee.
E, dedłem.
Triet, swim to lava.
Nie.
Ej, ja dedłem w tej lawie.
No to czemu tam łaziłem?
Ej, z, z, czemu zostawiłeś ząb Pigmana?
Dobra, spaliłem jestem w domu.
He?
Ale trochę...
Nie, nic, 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 nic.
Ej, gdzie są twoje... Ty spaliły się?
No, no w lawie raczej.
No chyba. Ale nic nie miałem, tam miałem tylko... Yy...
Kurde, ja chciałem kilofem już drzewo rozwalać.
Tylko nawet miecz z żelazem.
Ej, spróbuję tego pająka tepnąć do Netheru. Chodź, chodź, pajączek. Ała.
Przypominam, że ja tu też jestem.
Ała, cześć.
Chodź, chodź Spider. Patrz, wbije do netheru. Patrz, wbija do netheru. Nie, nie wbija. Ej, wbij do netheru.
On się bloknął za ten, bo on się próbuje wspiąć na niego.
Ciekawe, jakie będą komentarze.
O, teraz nie, kurde.
<laughs> Kurde, uwaga!
Trzeba ząbcia przenieść, albo...
Na...
Ej, mam laga. Mam laga, klatkuje mi.
Uwaga!
Co jest?
Za tobą.
Ej, ale mi sklatkowało.
Ej, czekajcie. Czekajcie na mnie, ja do was idę.
Ja próbuję zabić tego pająka.
Ale mi sklatkowało kompa. O, już nie.
Pomogłem ci. Beze mnie byś zdechł.
Mhm.
Jak pies.
Ej, czekaj, ja do was idę.
Mhm.
Mi klatkowało. Czekaj, ząb, ząbcia ten tepnę. Aha, i w, ja jest poza, poza odcinkiem, poza odcinkiem nam się Blaze zespałnił w normalnym świecie.
E, e, atakuje mnie szkielet.
Nie wiem jakim cudem, ale się zespałnił.
Kurde, co ja zrobiłem? Zamiast siekierę zrobiłem sobie kolejny kilof.
O, ząbcio teraz, ząbcio się tepie. Ej, ząbcio się tepnął. Creeper!
Spoko, nie? Rozwalił nam nether.
Jesteśmy w dupie.
Ej, macie zapalniczkę?
Ups. No właśnie nie.
Ty masz te wszystkie itemy, weź to zanieś, koleś.
<laughs> My tu tepiemy ząbcia, a tutaj przychodzi Creepcio, nie?
Mogliśmy go tepnąć, chociaż chyba nie.
Ej.
Nie, creepa my tepli, tylko jak my tepli jedną...
Masz żelazo?
Bo jak się...
Daj jedno żelazo i...
Nie mam.
Kurde. To bym musiał do domku lecieć.
No ja idę do domku.
A ja zrobię co innego. Idziesz, chodź do naszego starego, tam coś zrobię.
Kurde, mam lagi.
No ja wziąłem ostatnie diaksy.
Może coś z żelaza dostanę.
Ja pizza understands and my friends. Wow, mamy piętnaście diaksów.
Ej, może chodźcie do kopalni.
Tu, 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 po, po co?
Tak se.
No ale ja nawet nie mam tego żelaznego kilofa.
Nie, no do kopalni się A ja mam diamentowy.
A właśnie, dajcie mi też diamenta.
Ty masz farta.
Masz, chodź tu do mnie, to ci dam trzy.
To.
Nie, nie ty.
Gdzie jesteś?
W domku moim.
Aha.
Muszę zrobić sobie jeszcze jedną skrzynię. Mam pełno redstone'a i nie wiem, co z tym zrobić.
Ała, kurde, bo oczy mnie bolą.
No, zje...
Ach.
My zejdziemy do kopalni, trochę pokopiemy i kończymy odcinek. Bo Simon musi iść do domu, bo siedzi koło mnie.
Aha.
A ty...
Dobra, czekaj, zaczyna klatkować.
Um, kurczę, nie, nie umiem zapamiętać twojej ksywki. E, nie, drugi.
mister Smile?
E, Simon, e, czy ty możesz...
Simon Miner?
Dzięki. Czy ty możesz w domu nagrywać, czy nie za bardzo?
Masz trzy diaksy.
On nie ma minę. Ej, czekaj, zrób sobie tutaj kill off, ej.
Why? A ja, ja...
Masz, masz patyki.
Znaczy dzięki, no.
Ej, tepnij mnie do siebie.
No chodź tu, nie?
Tepnij.
T P Simon Miner Mister Smile, nie
Slime.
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 Smile, smile, baby, smile.
<laughs>
Okej, chodźcie, tutaj mam kopalnię.
Ej, czemu wy mi kradniecie rzeczy?
Trzy, dwa, jeden, go! Kurde!
A gdzie ty...
Trafiłem.
Gdzie ty... A kurde, ej, Minecraft się nie skraszował czasem?
No spadłem.
A nie, ja miałem leka. E, gdzie ty polazłeś?
Nie, idę. Ej, idę do was.
Eee, chwila. O, przepraszam, nagrywanie mi się skończyło, iż ależ albowiem serwer się...
Aha.
Chciałem obejrzeć serwer i mi się wyłączyło nagrywanie.
O fuck, o fuck.
<laughs> Gramy.
Jak się posypało, <laughs> jak z zielonego żuka.
Ej, weź mnie tepnij. Albo nie, nie tepaj mnie.
<laughs> Ale to co, ty dalej nagrywasz, czy już nie?
Ja tam idę. Ale nie bierz mi moich itemów.
Nagrywam.
Nagrywasz, okej. <laughs> To było szczere. O, mam, mam zapalniczkę. <laughs> To jest cygareta.
Trafię, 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 trafię. Jest! Bogu dzięki.
Trafił.
A w co żeś trafił?
<laughs> Do kina.
Czy mi wziął moje itemy?
No właśnie, w co trafiłeś?
E, kurde, na którym jesteśmy poziomie?
Gdzie są moje itemy?
Dwunastym.
Kurde, screena. A, screena sobie strzeliłem, a nie poziom.
Gdzie są moje itemy? Dawaj.
Eee, ja, ja jestem...
Gdzie są moje itemy?
O, na dwór...
Nie mam twoich itemów, człowiek.
To kto je ma?
Łukasz.
Ta, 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 Albo dobra.
Ej, powiedz mu, żeby mi dał moje itemy.
Na kamień to może ten pójdzie.
Ej, powiedz mu.
Ej, oddaj mu jego i te, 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 te zapalniczkę i to coś.
Jestem pewien.
A właśnie, e, chodź tu, zapalniczka. Um, ma.
Dzięki. I miecz miałem jeszcze.
Wykopię sta stack kobla i będziemy kończyć.
Miecz? Ja nie, ja nie mam miecza.
Też już miecz znalazłem.
Domi, masz, masz jego miecz?
Ja mamy miecz.
To daj mi.
To chodź tu do mnie.
A to gdzie ty jesteś?
No kopię.
W du- w czarnej dupie.
Stój.
Ta, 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 ta.
Kocham mnie. Ja się nie wiem, nie wiem.
Powiedz, powiedzcie, jak was, jak ta przeklęta szkoła u was.
Dobra.
Simona, będziesz mógł po szkole iść, znaczy po, po mnie ten do na bojo?
Daj. Ej, ale kiedy?
No teraz, jak, jak będziesz musieć już iść.
Spoko. Tylko pójdę się zameldować.
Żołnierzu, zostałeś zameldowany.
Dobra, no to będziemy kończyć ten odcinek, bo już kupa.
Jaka kupa? Ile, ile, że, ile dopiero nagrywamy? Eee...
dwadzieścia minut.
Ile?
dwadzieścia minut.
Serio?
No, dobra, stawajcie tu. No to żegna was ja z mister Smile.
Surgland?
Yy, ja, Simon, Miner.
No, y, komentujcie, subskrybujcie, łapujcie na...
Nara!
Nara.